Witam Was bardzo serdecznie. Dziś chciałbym zaprezentować Wam zegarek Casio G-Shock G W F tysiąc R D myślnik cztery J F. E, zegarek, tak bym powiedział, jeśli chodzi o Frogmany klasyczne, jest to jeszcze ta wersja bez D, czyli bez, y, głębokościomierza. I jest to jedna z pierwszych w ogóle edycji, e, tego Frogmana. Wtedy właśnie wychodziła ta sa-, cała seria R D, dużo było tych modeli. Za chwilę dwa z nich, e, Wam pokażę, chociaż całe znacznie świeższe. E, cała seria R D, czyli tych z, e, dominującym kolorem czerwonym R D cztery A albo R D cztery, tak jak w tym przypadku, bo literka A oznacza, że to jest zegarek w-, częściowo lub w pełni analogowy. E, wychodziła, wychodziło tych modeli naprawdę sporo na przestrzeni lat. Był G W, G W, G W, przepraszam, G W G tysiąc R D, G W, G P W tysiąc, G W N tysiąc i tak dalej. I było te, były chyba też G W siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć zero zero na pewno. Nie pamiętam, czy był G W sześćdziesiąt dziewięć zero zero R D, chyba nie. Był raczej tylko H R, czyli ten czarny z czerwonymi akcentami, ale na pewno sześćdziesiąt dziewięć zero zero było i jeszcze było parę innych modeli też z końcówką R D, więc myślę, że całkiem sporo by się tego zbierało. Wszystkich niestety nie pamiętam, jakie tam były, ale było ich sporo. I tak, czym ten, przede wszystkim zegarek, zobaczcie, data tutaj mamy na, na dekielku mamy datę, zaraz gdzie ona jest tutaj schowana. O tutaj, zobaczcie, dwieście jeden D, dwieście pięćdziesiąt dziewięć J, dwieście pięćdziesiąt dziewięć to jest dwieście pięćdziesiąty dziewiąty dzień roku dwa tysiące dziesiątego, a zegarek, i to jest dokładnie, sprawdziłem, dwudziestego piątego września dwa tysiące dziesiątego, podczas gdy zegarek miał, miał premierę w listopadzie dwa tysiące dziesiątego, czyli to jest taka totalnie pierwsza, jakby pierwszy rzut produkcyjny, jaki, w jakim ten zegarek został wyprodukowany, bo dwa miesiące przed premierą. I przyjrzyjmy mu się z bliska. Zobaczcie, czarne przyciski metalowe z czerwonymi tutaj strzałkami. Wszystkie śruby oraz tutaj śruby dymione, elementy tutaj anodowane na czarno. Tutaj to, bo to jest element ozdobny i to jest element ozdobny, nie nie pełnią żadnej funkcji w zegarku, tylko są po prostu elementami ozdobnymi. Zobaczcie, jak fajne są przyciski, e, Adjust i Mode, że nie jest to po prostu czarny przycisk, ale jest to dodatkowo czerwona obwódka, także uważam, że naprawdę bardzo fajny taki akcent, jeśli chodzi o ten zegarek. Powiem szczerze, bardzo mi się podobają detale w tymże zegarku. No ogólnie taka totalna klasyka, jeżeli chodzi o, o G-Shocki, z taki, w takim, takim dobrym, dobrym tego sensie słowa. Już pokazuję może Wam od razu podświetlenie, klasyczny iluminator. Zobaczmy jeszcze takie, no, że wy, wy widzicie kolor niebieski na kamerze, ale nawet znaczy na ekranach swoich telefonów czy też telewizorów, natomiast to jest kolor de facto zielony. O, teraz y, zupełnie inaczej po prostu kamera to oddaje. Ja widzę kolor zielony obok wyświetlaczu telefonu, a niebieski na wyświetlaczu, po prostu kamera przekłamuje ten kolor. Także Tak, ta, tak to podświetlenie się prezentuje. Zegarek oczywiście podświetla również funkcję autopodświetlenia. Także tutaj przytrzymamy przycisk prawy górny, to włączy się autopodświetlenie. O, A E L mamy, bo teraz już w dzisiejszych zegarkach zamiast A E L, no bo nie ma Auto Electroluminescence, tylko jest L T, czyli Autolight po prostu. Tak, tak to wygląda. Przyjrzyjmy się detalom na tarczy. Czerwony, czerwony taki metalizowany pierścień wokół kompasu, znaczy to chyba nie jest, on nie ma z tego co pamiętam funkcji kompasu, ale tutaj jakby wygaszające się kolejne sekundy i one tutaj w różnych funkcjach pełnią różne, różne tutaj zadania. Czerwony napis Divers dwieście meters, czerwony napis Frogman i dokładnie w, odwro-, w odwrotności, bo to wszystko jest na czarnym tle, a tutaj mamy dokładnie napisy G-Shock, Frogman i Shock Resist czarne na czerwonym tle, na yy, czerwonych elementach bezela i paska. Napisy Protection Tough Solar. Powiem szczerze, no, kolorystycznie bardzo mi się ten zegar podoba. Bardzo ciekawa jest faktura tego paska. Wiesz, jak przyjrzymy się z bliska, to on nie jest ani matowy, ani błyszczący. Zaraz Wam to spróbuję pokazać, tak żeby to wyostrzyć. To są takie mieniące się jakby drobinki. Nie jest to jednolita struktura. No i ten zegarek, można powiedzieć, pomimo wieku, tak jak mówię, sama premiera to była, to był dwa tysiące dziesiąty rok, końcówka i to jest w zasadzie z tego okresu. Dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty szósty rok, szesnaście lat ma zegarek. On wygląda jak nowy, on de facto jest nowy. Zobaczcie, żadnego odciśnięcia na pasku. Spójrzcie, tak to wygląda. Pasek, no nówka sztuka po prostu. Wygląda perfekt. Mało tego, zegarek ma folię na deklu nawet jeszcze oryginalną, jak widzicie. Dekiel na pewno jest od tej wersji, bo to jest to wersja R D, czyli dokładnie ta. Możecie się zastanawiać, skąd takie białe tutaj paproszki się wzięły, prawda? Tutaj w różnych miejscach dużo takich białych drobinek jest. I dlaczego tego, ten zegarek nie miał unboxingu? Bo chwilę mi zajęło oczyszczenie go z tych drobinek na tyle, na ile potrafiłem bez mycia go, no bo nie chcę też go specjalnie, że tak powiem, od razu u-, umaczać w, w wodzie. Zegarek nie należy do mnie. W ogóle, y, gorące podziękowania dla Mateusza, który tuż po zakupie zgodził się mi go udostępnić. Tutaj zobaczcie oryginalne instrukcje, trzydzieści jeden osiemdziesiąt cztery moduł, wszystko w języku japońskim, ponieważ jest to zegarek na rynek japoński. No i to, co widzimy w środku, zaraz Wam pokażę, dlaczego nie było unboxingu tego zegarka. No bo jakby unboxing niewiele by tu wniósł, ponieważ to pudełko już wszystko, wszyscy znacie, no to po prostu wyjęlibyśmy go z tego pudełka tylko. Tylko, tylko. Ta podusia, zobaczcie, ona ma szesnaście lat. I tutaj, o ile wygląda normalnie, to wygląda, ale z tej strony ona cała już tak jakby obłazi tym białym czymś, taki sky jest na tym i to wszystko się kruszy. W związku z tym to po prostu zostaje wszystko na zegarku. Dlatego ja ten zegarek wyjąłem z pudełka i już nie będę do nie-, już nie chciałem go drugi raz do niego wkładać, bo zaraz znowu musiałbym go na wizji czyścić. Szkoda czasu po prostu i mocy. Także dlatego darowaliśmy sobie unboxing zegarka, tylko wam mogę pokazać po prostu, jak on był spakowany na tej zasadzie. Ok, także pudełko odkładamy na bok i wracamy do samego zegarka.
Fajne, fajne jest to właśnie, że wszystkie elementy ozdobne są czarne, czyli tutaj te atrapy, te atrapy, śruby yy, mocujące pasek są anodowane na czarno, przyciski czarne z jednej, przyciski czarne z drugiej, oba po obu stronach z czerwonymi akcentami, nawet ta śruba jest anodowana na czarno. No, de, de, dekiel akurat w każdym Frogmanie, no bo to są screwbacki, czyli zegarki, które mają i kopertę, i dekielek, i to jest wszystko skręcane, a nie przykręcane na cztery wkręty, również jest czarne i co ważne, zobaczcie, sprzączka również jest w kolorze czarnym, zresztą klasyczna sprzączka właśnie dla tamtych lat, zegarków z tamtych lat, bo to i w Gulfmanie jest taka sprzączka i teraz właśnie we Frogmanach, przy czym tutaj właśnie ona jest w kolorze czarnym i naprawdę w mojej ocenie robi robotę. Bardzo fajny jest w ogóle ten materiał, poza faktem, że on jest taki, taki mieniący się, to o ile pamiętam, on bardzo słabo przyjmuje, znaczy bardzo niechętnie przyjmuje kolor, czyli to nie jest tak jak w tańszych zegarkach typowo matowych, które momentalnie na rantach się, że tak powiem, brudzą. To jest znacznie lepszej jakości materiał i w mojej ocenie on nie będzie się brudził albo w ogóle, albo, nie, albo będzie się brudził dużo, dużo wolniej od takich klasycznych zegarków, powiedzmy z niższej półki. Sam, sam zegarek materiałowo wygląda naprawdę dobrze i jeżeli chodzi o, również o spójność projektu, czyli kolory czerwony i czarny po prostu również naprawdę robią robotę. To co, może zrobimy sobie najpierw może jakąś przymiarkę. Ja założę sobie na mój skromny siedemnaście i pół, mniej więcej osiemnastocentymetrowy nadgarstek, gdzie ten zegar po prostu jest na nim ogromny. Mimo że jest to yy, i mniejszy Frogman, bo za chwilkę Wam pokażę większego froga. To jest właśnie G W F tysiąc, czyli ten pierwszy taki fajniejszy, że tak powiem, nowożytny frog, który ma i multiband, i solar, autolight i tak dalej. Ja zapinam wyjątkowo w tym zegarku na czwarte dziurki, we wszystkich innych zapinam w zasadzie na piąte. Także tak zegarek, zobaczcie, prezentuje się na mojej skromnej siedemnaście i pół centymetrowej mniej więcej łapie, dłoń około osiem i pół mniej więcej rozmiar rękawiczki albo L K. Zobaczcie, tak to wygląda z tej strony. Całkiem sporo odstaje, ale jednocześnie jest wygodny. Powiem szczerze, bardzo ten zegarek mi leży i, i jest naprawdę fajny. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Tutaj jeszcze może oddalimy troszeczkę. Pokażę go pod różnymi kątami. I wygląda naprawdę w mojej ocenie nieźle. Znaczy, no wiadomo, że jest za duży, no to nie da się tego ukryć, ale to jest kwestia oczywiście gustu. Nie nosimy zegarka po to, żeby komuś się podobało, tylko żeby nam się podobało jako użytkownikowi, więc ja wychodzę z tego założenia i mi ten zegar się podoba. A dlaczego to wiem? Bo sam sobie złożyłem taką oto fajną żabę, czyli dokładnie ten sam model, tylko to jest dokładnie G W F dziesięć trzydzieści pięć F myślnik jeden, czyli żabka Magma Ocean. Na szczęście są jeszcze do niej wszystkie części, także taką żabę da się złożyć. Da się oczywiście ją też kupić na rynku wtórnym, używaną, z tym nie ma problemu, albo nawet tak naprawdę prawie że nową w, od jakiegoś kolekcjonera, ale ja powiem szczerze, chciałem się po prostu nauczyć go składać, dlatego sobie go, mimo że wyszło całkiem nietanio, to i tak postanowiłem go sobie po prostu złożyć z części od, od początku. Jest dość dużo różnic w związku z tym, że to jest model teoretycznie standardowy, mimo że w takiej jakby w wersji, tak jak pozostałe modele R D, charakterystycznej kolorystycznie, to jednak nadal to jest model standardowy, podczas gdy to jest model limitowany, dlatego jest dość sporo różnic. Zobaczmy. Tutaj na przykład charakterystyczne jest ta, ta czarna, czarna kropeczka, którą widzicie pod, na, pod literką G, prawda? I ta czarna kropeczka w tym zegarku oznacza powodzenie synchronizacji czasu. Czyli jeżeli ja nacisnę teraz prawy dolny przycisk, to widzimy, że on się synchronizował, nawiasem mówiąc ręcznie, o trzynastej dwanaście w dniu dzisiejszym. Ta, ta sama sytuacja jest tutaj, zobaczcie, również trzynasta dziesięć, ale zamiast literki G jest taka mała żabka, prawda? To jest ta różnica. To samo tutaj, zobaczcie, to są charakterystyczne zaślepki z takimi trzema nacięciami dla wszystkich żabek, ale nie dla limitek, bo dla limitek, zobaczcie, mamy żabki. Tu mamy taką żabkę, a tutaj mamy, spróbujmy złapać ostrość, mechaniczną żabkę. Może ja to pokażę na zbliżeniu, bo tego tak z daleka to nie widać. O, zobaczcie, tak wygląda żabka mechaniczna. Ach, nie, cały czas mi gubi ostrość. Tak, tak, to jest żabka mechaniczna, a tu jest taka żabka, że tak powiem, uprawiająca snorkeling, także z rurką, z której wylatują bąbelki powietrza. Także są to w ogóle dwie różne żabki. Ja specjalnie montując ten zegarek, składając go, musiałem się przyjrzeć na, który, na zdjęciach katalogowych, który element jest w którym miejscu. Tak samo tutaj zobaczcie, boczne elementy są to z kolei takie miedziane elementy z czarnymi znacznikami. Tutaj są elementy czarne, czyli dokładnie tak samo jak w tym zegarku. I wkręty też są dymione, ale w mojej ocenie one są dymione, ale słabiej. Zobaczcie, one nie są srebrne na pewno, ale te są dużo czarniejsze jakby, prawda? Te są po prostu takie typowo dymione, a te takie bardziej, bardziej czarne. To nie jest dokładnie ten sam kolor wkrętu. Chociaż ja wiem, może i kwestia kąta padania światła albo tła. No ciężko mi jednoznacznie powiedzieć, czy to jest to samo, czy ten w mojej żabie jest troszeczkę jaśniejszy od tego w R D. To już no, ciężko będzie mi stwierdzić tak na szybko. Inne są również wyświetlacze. Wyświetlacz tutaj jest w takim tłem żółtym, podczas tutaj mamy typowy szary. No i tutaj w limitowanej edycji również przy podświetleniu mamy żabkę w tle. Zobaczcie, czego nie znajdziemy na wersji R D, bo tutaj po prostu żabka jest dodatkowo wyświetlana w tle. Ta mechaniczna, która jest o tutaj powtórzona, ta sama, która jest tutaj. Zresztą tutaj, ja kiedyś liczyłem te żabki, jest ich łącznie w tym całym zegarku chyba dwadzieścia pięć, bo to jest na dwudziestopięciolecie Frogmana bodajże, jak dobrze pamiętam. trzydziestopięciolecie marki Casio G-Shock i dwudziestopięciolecie, że tak powiem, submarki Frogman, która miała swoją premierę w dziewięćdziesiątym trzecim roku jako pierwszy zegarek z tej linii. Także ty, o właśnie tutaj jest to napisane. Także tych, tych żabek było, znaczy tych żabek na, na całym zegarku we wszystkich instancjach jest dwadzieścia pięć sztuk.
Ok, skoro mamy zegarek z serii R D, no to porównajmy z jakimś innym zegarkiem z serii R D. Na początek weźmy sobie mojego osobistego G P W tysiąc R D myślnik cztery. No i tu już widzimy właśnie spójność, jeśli chodzi o kolorystykę paska, mimo że pasek jest nieco innego materiału, bo to jest klasyczny pasek poliuretanowy, podczas gdy w, w G P W tysiąc mamy pasek z wkładką karbonową. Jest on dwuwarstwowy, zobaczcie, wewnętrzna strona paska jest czarna, podczas gdy zewnętrzna jest czerwona. Tutaj po prostu cały pasek mamy jedno licie czerwony, także nie jest on dwuwarstwowy. No, różnica jest też na przykład w sprzączkach, jest zupełnie inne, inne wykonanie sprzączki, jest ta, jest taka bardziej płaska, taka prosta, ta jest taka bardzo, bardzo fancy, bym powiedział, z, jeszcze z logotypem tutaj G. Bardzo ładna jest ta sprzączka, tym bardziej, że to jest fajne połączenie matowego elementu głównego i bocznych tych ramek w, wy, wykończonych na wysoki połysk. Również na wysoki połysk dla kontrastu tego matu są wykończone te języczki. Tutaj zarówno języczki, jak i tutaj tu jest wszystko, tu jest szczotkowane, a tu natomiast jest takie mrożone i tutaj też te języczki, można powiedzieć, takim, takim wykończeniu mrożonym. No i dekle oczywiście zupełnie różne, ponieważ mimo że to jest, ten zegarek będzie zegarkiem raczej droższym, z wyższej półki, to dekielek ma przykręcany standardowo na cztery wkręty, podczas gdy ten jest screwbackiem, czyli z dekielkiem przykręcanym do koperty, wkręcanym de facto w kopertę. Tarcze, no to nie ma, nie, nie ma kompletnie czego porównywać, to są zupełnie różne zegarki o zupełnie różnych zastosowaniach, to jest Frogman, to jest Gravity Master, także ciężko tu coś porównać. Bardziej chodzi o kolorystykę paska, która zdecydowanie tutaj jest po prostu spójna. No i ogólnie oba te, oba te paski są z bardzo dobrego materiału. Ja nie pamiętam, który to jest rok produkcji tego zegarka, zaraz sobie zobaczymy. Tu będzie na dole pewnie kodzik, sekundeczkę. Ale też parę lat ma, jednak jest chyba troszeczkę młodszy od tego Froga, bo sama premiera, o, F K to jest, a zaraz A B C D E F to będzie szósty, to jest szesnasty rok, czyli to jest, jak, jeżeli to jest czternaście, zero, zero czternaście F, to jest czternastego stycznia dwa tysiące szesnastego, a nie pamiętam właśnie, kiedy G P W tysiąc miał premierę, chyba w piętnastym, podobnie jak Madmaster, także, albo nawet w czternastym, także to jest jedna z tych świeższych, jeden ze świeższych wypustów, jeżeli chodzi o serię R D, bo jest już w szesnastym, natomiast ten jest z roku, końcówka roku dziesiątego, więc jest całkiem spora różnica. Drugim zegarkiem z linii R D, również od Mateusza, jest model G P W, wróć, G W N tysiąc R D myślnik cztery A. I prezentuje się on w ten sposób. Porównajmy sobie oba obok siebie. I tutaj już mamy troszeczkę więcej cech, więcej cech wspólnych, ponieważ oba te zegarki są z takiej serii wodnej, czyli to jest, to jest Gulf Master. Natomiast to jest Frogman, czyli oba zegarki w jakiś sposób powiązane z, że tak powiem, z, z żywiołami wodnymi. Ten zegarek ma tutaj również sensor, ma dość ciekawie mocowany pasek, bo zobaczcie, śruby są z tej strony. Ja nigdy, powiem szczerze, te, z tym zegarkiem nie miałem do czynienia. Śruba jest również z tej strony, nie, nie wiem dokładnie, jak ten zegarek się rozbiera, ale na pewno wielu z Was ma dużo większe doświadczenie z modelem G W N tysiąc. Ja go chyba mam z nim do czynienia po raz pierwszy, o ile pamiętam. Po prostu nigdy się nie interesowałem sportami wodnymi, dlatego też te zegarki nigdy jakoś mnie nie ciągnęły i nigdy nie, nie, nie znalazł się żaden z nich w mojej kolekcji. Co ciekawe, gdybym miał tutaj G P W tysiąc R D, on również osłonę sensora ma w kolorze takim niebieskim, więc to jest też charakterystyczna cecha wspólna, podobnie jak tutaj też te napisy. Tamten z kolei G P W tysiąc R D ma wewnętrzny pierścień tutaj z, z tymi z strefami czasowymi, również w kolorze niebieskim. Tu akurat nie mam w tym momencie G P W tysiąc, żeby pokazać. Wróć, G W G tysiąc, a, ale właśnie G W G, G W G tysiąc ma ten niebieski pierścień, a z kolei tutaj w G P W tysiąc pierścień wewnętrzny, a też jest niebieski, ja myślałem, że czarny. Nie, to jest, aha, czyli to jest dokładnie taki, taki pierścień, tylko że oczywiście innej średnicy jak w G, G W G tysiąc, to tak jest i w G P W tysiąc też taki niebieski akcent. No i mamy też niebieskie akcenty na wskazówkach i niebieski akcent tutaj na przycisku. Tutaj z kolei są to literki, znaczy cyferki, literki na dolnej części tarczy, osłona sensora i jakieś drobne elementy, tam też końcówki wskazówek, podobnie jak w G P W tysiąc <clears throat> i drobne elementy tutaj na tej tarczy wskazówki, czy wskazania jakby tutaj trendu baro, trendu baro. Także jest też parę tych cech, znaczy takich charakterystycznych niebieskich elementów. I tutaj zobaczcie, jakby ten punkt, punkt zablokowania koronki również jest oznaczony kolorem niebieskim. Także tak te zegarki, zobaczcie, obok siebie się prezentują. Zobaczmy je sobie na grubość. Oba są dość masywne, dość grube, ale jednak chyba Frogman góruje, mi się wydaje, minimalnie nad Gulfmasterem. Zobaczmy. No i tutaj jest też takie ciekawe są akcenty. Ten element do niczego nie służy, ale są takie wystające elementy, takie po prostu troszeczkę ozdobne, troszeczkę chyba, żeby wyrównać tą szerokość, żeby to bardziej pancernie wyglądało, takie odnoszę wrażenie. Także tutaj takie dodatkowe elementy tutaj wystające. No i też charakterystyczne przyciski, takie współcentryczne koła. Znaczy ogólnie tutaj ten zegarek cały jest jakby pod znakiem kółek różnego rodzaju. Zobaczcie, okrągłe tutaj te mocowania pod śruby, okrągłe otwory w pasku, co się wyjątkowo rzadko zdarza. Zazwyczaj są to albo poprzeczki, albo prostokąty, kwadraty, ale prawie, prawie nigdy nie są to elementy okrągłe i tylko chyba właśnie w, w zegarkach typu właśnie wodnego, czyli Frogman, Gulfman, Gulfmaster, te elementy mogą, występują w wersji okrągłej. Nawet nie pamiętam, czy w Gulfmanie one są okrągłe. Może nie, ale to już nie pamiętam, nie mam go teraz pod ręką. Może, możliwe, że tam są elementy już, już prostokątne. Ok, to z czym byśmy nas, to już tyle zegarków, jeżeli chodzi o serię R D, z którymi miałem do porównania, ale weźmy sobie teraz wielkościowo. Mam tutaj G, G W F D tysiąc B, czyli wersję tą niebieską, z niebieskimi akcentami, z niebieskimi literkami, którą już miałem przyjemność prezentować Wam na kanale, ale tu akurat Mateusz ją przebrał w ciuszki od wersji M B trzy, czyli w tej wersji takiej turkusowej. Wygląda w moim zdaniem bardzo fajnie. Zobaczmy sobie te zegarki obok siebie i może tego nie widać na filmie, ale no, jeżeli chodzi o G, G, G W F D tysiąc, w mojej cenie znacznie większy od G W F tysiąc. Zresztą widać mniej więcej to, zobaczcie, tu gdzie się znajdują osie śrub mocujących pasek, ta jest znacznie niżej niż ta i tak samo tutaj ta jest znacznie niżej w tym momencie niż ta, także zobaczcie, że to jest naprawdę spora różnica w punktach mocowania paska, naprawdę to widać. Tak to się obok siebie prezentuje. Zobaczmy sobie z boku. Nieco inne podejście do przycisków, bo tutaj po tej stronie mamy z kolei też sensor, bo tutaj jest, mamy, jak widzimy, depth meter, czyli wersja D tysiąc różni się tym, że ma dodatkowo właśnie głębokościomierz. Tutaj mamy z kolei po lewej stronie trzy przyciski, z czego ten metalowy, bardzo fajny, charakterystyczny. Te też są przyciskami metalowymi, zresztą zrobione troszeczkę na wzór tych, ale już tutaj obwódki nie zostały, że tak powiem, kolor, kolorem zaznaczone, niemniej jednak jest taka, takie wcięcie, taki rowek, więc bardzo możliwe, że w innych wersjach kolorystycznych ten kolor zaznaczony został. Tu akurat nie. No i mocowanie paska tu mamy na wkręty, typowo pod wkrętak P H zero zero, podczas gdy tutaj mamy pod imbus prawdopodobnie dwa milimetry. Nie wiem, nie odkręcałem tego paska, więc trudno mi na oko powiedzieć, zwłaszcza przez, przez ten, przez wyświetlacz telefonu. No i tutaj, jak wspomniałem, sensor głębokości. Paski, podobnie jak, jako że jest to Frogman, w obu przypadkach mamy e, otwory w, kolor, w kształcie okrągłym, ok, kółeczka. No i dodatkowo tutaj sprzączka w starym Frogmanie jest, tak jak wspomniałem, taka klasyczna z literką G, natomiast tutaj jest prawie, chyba identyczna jak w G P W tysiąc, no i też jest identyczna szlufka, również taka zupełnie klasyczna jak w G P W tysiąc w kolorze srebrnym. Zobaczmy sobie jeszcze raz tarczę. No i też jeżeli chodzi o, o Frogmana, charakterystyczne jest to, że cyfry nie są pochylone, zawsze są idealnie proste, czyli nie, nie, nie są odchylone w żaden sposób od pionu. To takie totalnie proste cyfry bez jakby takiej, można powiedzieć, finezji, ale to tak dokładnie ma wyglądać, że ten zegarek ma wyglądać na taki pancerny, prosty, że tak powiem, gniotsa, nie łamiotsa, bez żadnych takich, powiedziałbym, wodotrysków. Oczywiście to jest kwestia indywidualna, bo jest dużo, uważam, takich ozdobników, właśnie tak jak te atrapy wkrętów. Tu są atrapy wkrętów, tylko że tu są z kolei z trzema nacięciami, tu natomiast z trzema taki, takimi okrągłymi jakby elementami, które w żadnym, w obu tych przypadkach do niczego nie służą, poza faktem, że ozdabiają zegarek, bo te elementy nie, to nie są śruby, to są tylko takie zaślepki, które są wpychane na siłę jakby w bezel, wchodzą na, na zasadzie takiego grzybka i tam sobie już po prostu siedzą. Kolejnym zegarkiem, powiedzmy z podobnej epoki, który chciałbym Wam pokazać, będzie klasyczny Madman. Zobaczcie, mamy, o jejku, jaki on zakurzony, nie zauważyłem tego wcześniej, momencik, chwileczkę, bo sobie postał troszeczkę i się albo ładował, albo synchronizował, także dajcie mi momencik, ok.
Wygląda już troszeczkę lepiej. Klasyczny Madman G W dziewięćdziesiąt trzy zero zero, w tym przypadku właśnie jest to wersja z multibandem, czyli wersja na Japonię, bo przypomnę, że Madmany poza limitowanymi edycjami, takie jak na przykład wersja D C albo C M, były oferowane z multibandem tylko na rynku japońskim, podczas gdy na pozostałych rynkach była to wersja G dziewięćdziesiąt trzy zero zero, a nie G W dziewięćdziesiąt trzy zero zero. W związku z tym one na Europę czy na pozostałe kraje świata poza Japonią nie oferowały w ogóle multibandu. No taka polityka Casio podobna zresztą była dla Froga, też wiele lat, wróć, nie dla Froga, dla Kinga, przepraszam. Wiele lat King tylko w wersji G X W był oferowany w Japonii, podczas gdy na pozostałych rynkach na całym świecie był oferowany tylko w wersji G X bez W, czyli w wersji bez multibandu, a jedynie z solarem. I tak właśnie też jest w przypadku e, tego oto Madmana. Jakie cechy wspólne są te zegarków? Przede wszystkim podobna epoka powstania. Tutaj mamy rok dwa tysiące dziesiąty. Nie pamiętam, kiedy powstał pierwszy G W F tysiąc, nie sprawdzałem tego, muszę przyznać. Jeżeli chodzi o Madmana, jak dobrze pamiętam, był to około połowa dwa tysiące albo druga połowa dwa tysiące ósmego roku. Czyli podobna epoka, zatem podobne podświetlenie. Przyjrzyjmy się zatem jeszcze raz, e, jeszcze raz podświetleniu. Zobaczmy, jak ładne jest to podświetlenie właśnie typu, e, typu iluminator. Spróbuję złapać tutaj, żeby było w miarę ostro. Nie wiem, czy mi się to uda, bo próbuję cały czas mi na palce łapać ostrość. O, teraz troszeczkę lepiej. Dobra, nawet nie musimy go zasłaniać. No i porównamy sobie oba. Może naraz. Mam nadzieję, że to będzie teraz widać. O, całkiem nieźle to wygląda, zobaczcie. Przede wszystkim bardzo mi się podoba to, że to podświetlenie jest, że się tak kolokwialnie wyrażę, nienachalne. Oznacza to, że jak podświetlicie sobie ten zegarek w nocy, w kompletnej ciemności, gdy, gdy wzrok jest nieprzyzwyczajony do jasności, tak jak w diodach, to ono was nie, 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 że tak powiem, nie porazi i nie będziecie musieli przymykać oczu. Podczas gdy, gdy weźmiemy na przykład takie podświetlenie, o, zobaczcie, to jak coś takiego wam zaświeci po oczach, to jest po prostu latarka. To oświetli w kompletnej ciemności pół pokoju. Także fajne właśnie mi się bardzo podobają te starego typu podświetlenia, od którego niestety Casio już odchodzi. Czy ja wiem dlaczego, no po prostu ono jest pewnie i droższe w produkcji, bardziej prądożerne jest na pewno i na pewno jest też bardziej awaryjne. To znaczy, że te panele po prostu z czasem potrafią albo, albo blednąć, albo wręcz po prostu przestawać działać. Także dlatego chciałem właśnie Wam też tego mojego G W dziewięćdziesiąt trzy zero zero myślnik jeden pokazać, zupełnie podstawową wersję, ponieważ no właśnie bardzo fajnie tutaj koresponduje jeden z drugim, jeżeli chodzi o no, tą epokę. To jest podobny jakby okres projektu zegarka, podobne podświetlenie też w tych samych miejscach. Zobaczcie, tutaj ta tarcza, która przy każdej sekundzie jest progres tej kreseczki. Tutaj dodatkowo ona ma funkcję również kompasu, także te zegarki. No i są też fazy księżyca, zresztą zobaczcie, i tutaj, i tutaj w tej dziurce akurat nie wyświetla się w tym momencie nic, czyli jest pełnia. To chyba, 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 chyba tak to się interpretuje. Tutaj dodatkowo również są pływy. Mamy właśnie Tide Graph i Moon Phase. I Moon Phase to jest ten właśnie księżyc, to kółeczko, a Tide Graph to są te. I teraz mamy, jak widać, przypływ w tym miejscu, w którym jest to ustawione. Nie wiem, nie sprawdzałem jego ustawień, także tak to się prezentuje.
Słuchajcie, no i ostatni, z którym mogę to porównać, chociaż kolorystycznie on nie pasuje, ale wielkościowo już tak. Zobaczcie, G, G P W dwa tysiące myślnik trzy A. Zegarek niedawno przeze mnie odświeżany, wszystkie elementy oprócz tego pierścienia, chociaż moim zdaniem trochę błąd, powinienem był również ten pierścień metalowy zmienić na świeży, bo tak to tego efektu odświeżenia nie widać. Zupełnie nowy pasek, nowe elementy. Pokazywałem już go chyba Wam kiedyś na którymś filmie, jak dobrze pamiętam. Bardzo, bardzo pomogło to, że tak powiem, w wizualnym odświeżeniu zegarka, ale chodziło mi bardziej o właśnie pokazanie wielkości, bo G P W dwa tysiące jest naprawdę wielkim zegarkiem. To jest kawał klocka. No i w mojej ocenie naprawdę piękny zegar, bardzo go lubię właśnie ze względu na tego jego taką pełną analogowość wskazań. Bardzo, bardzo lubię właśnie, mam dwa zegarki z tej serii, mam jeden, a dwa, który niedługo będzie właśnie odświeżony już razem z pierścieniem niebieskim, nowiutkim będzie. No i mam właśnie tego, który, który bez tego pierścienia odświeżałem, ale kto wie, może jeszcze kiedyś sobie taki pierścień zamówię, jak będzie mi się chciało rozebrać zegarek znowu na czynniki pierwsze, to sobie ten pierścień również zmienię. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także tak to wielkościowo się obok siebie prezentuje. No tutaj z kolei G P W dwa tysiące góruje jednak wysokością konstrukcji nad Frogmanem, chociaż może ten element tutaj tak wystający, czy ten, kto wie, kto wie. No nie mierzyłem tych zegarków, nie sprawdzałem specyfikacji technicznych, więc jak ktoś ma ochotę sobie tam do katalogów sięgnąć, Shockbase czy org, czy coś takiego, to śmiało. No i tak te zegarki się prezentują. Jak widzimy, to jest charakterystyczny taki raczej kształt dziurek, albo prostokątny, albo bardziej kwadratowy, albo takie poziome paseczki w ogóle, to różnie, ale zupełnie, zupełnie inne dziurki i no i zupełnie też inne dekle, znowu tak jak w G P W tysiąc i w G P W dwa tysiące również dekiel jest po prostu na cztery wkręty przykręcany. Słuchajcie, no taka szybka prezentacja, <laughs> szybka, znowu pół godziny wyszło, Frogmana. Uważam, że taką klasykę zawsze warto pokazać. Zegarek szesnastoletni, e, przepraszam, piętnastoletni z groszem, no bo powiedzmy premiera miała, miała miejsce listopad dwa tysiące dziesiąty, teraz mamy styczeń dwa tysiące szesnasty, dopiero początek, także, yy, także uważam, że takie starsze modele też warto przypominać, warto pokazywać, mimo że już są bardzo trudno dostępne, ale zobaczcie, Mateuszowi się udało wyrwać. Oczywiście od kolekcjonera, to nie jest zegarek zupełnie nowy, ale kole-, jakiś inny, yy, uczestnik grupy facebookowej miał go wiele lat u siebie i po prostu zdecydował się go sprzedać, a myślę, że właśnie fajnie takie zegarki sobie od kolekcjonerów kupić, bo są zegarki de facto, zobaczcie, ten zegarek jest zupełnie nowy, on nie ma śladów użytkowania, nawet jednego odciśnięcia szlufki w którymkolwiek miejscu na pasku, to jest nowiutki pasek. Także no, uważam, że trafienie Mateusza, jeśli chodzi o ten zegarek, perfekt. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Znowu trochę się przedłużyła ta prezentacja, ale mam nadzieję, że okazała się dla Was ciekawa. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Dzięki temu będzie mógł ten film wyświetlać się nieco wyżej w polecanych materiałach dla osób zainteresowanych tego typu tematyką. Zapraszam również do subskrybowania kanału mojego, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a lubicie oglądać zegarki o, przepraszam, filmy o zegarkach Casio, głównie G-Shock, ale mam też sporo Edifice'ów, jest trochę Oceanusów, są Baby G, jest, znalazło się miejsce dla kilku ProTreków, jest nawet jeden Overland, taka fajna, że tak powiem, linia produktowa Casio z Japonii, także myślę, że dla osób, dla pasjonatów Casio takich jak ja będzie co oglądać, także zapraszam do subskrypcji, a jeżeli macie ochotę wymienić się poglądami, zapraszam do korzystania z sekcji komentarzy, w których ja niestety ze względu na brak czasu już nie biorę udziału, ale pozostawiam ją oczywiście do Waszej dyspozycji. Natomiast jeżeli macie jakieś sprawy do mnie, chcecie się o coś zapytać, coś poradzić, poradzić technicznie czy zakupowo, zapraszam serdecznie do kontaktu mailowego na t o m g osiem zero małpa w p kropka p l. Powtórzę jeszcze raz, t o m g osiem zero małpa w p kropka p l. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.